It seems no matter what I do, I try my best only to find you keep on changing your mind. Not sure what I meant to do for you. It seems no matter what I do, I try my best only to find you keep on changing your mind. Not sure what I meant to do for you. It seems no matter what I do, I try my best only to find you keep on changing your mind. Changing, changing your mind. Changing, changing your mind. Changing, changing your mind. Changing, you keep on changing your mind. Changing, changing your mind. Changing, changing your mind.
Tomasz Oleksy uzyskał czas piętnaście czterdzieści jeden na drodze numer dwa.
Attention.
I do. I try my best only to find you keep on changing your mind. Not sure what I meant to do for you. It seems no matter what I do, I try my best only to find you keep on changing your mind. Not sure what I meant to do for you. It seems no matter what I do, I try my best only to find you keep on changing your mind. Not sure what I meant to do for you. It seems no matter what I do, I try my best only to find you keep on changing your mind. Not sure what I meant to do for you. It seems no matter what I do, I try my best only to find you keep on changing your mind. Not sure what I meant to do for you.
Czas na drodze numer dwa Jędrzeja czas to jest dwanaście trzydzieści, czas Łukasza na drodze numer jeden trzynaście zero jeden, ale w ogólnej, w ogólnym podsumowaniu czasów zwycięzcą zawodów trzeciej edycji Kielich Masters został Łukasz Świrk, S M G Lubin, czyli Stowarzyszenie Miłośników Gór.
It seems no matter what I do, I try my best only to find you keep on changing.
Na zawodach rywalizowałem jakby z czołową, z czołówką zawodników Pucharu Polski, seniorów.
Dzisiejszych zawodów oraz y, treningów ustalimy sobie w Cuprum Arenie wieczorem.
No z kolegami właśnie tymi jeżdżę po zawodach międzynarodowych, więc znamy się doskonale.
Y, oczywiście była to informacja dla zawodników.
Wiedziałem, że mam e, no, ciężkich rywali i że muszę właśnie dać z siebie wszystko. W pierwszym biegu udało mi się zwyciężyć z większą przewagą.
Y, dziękujemy Państwu za przybycie na zawody wspinaczkowe Kielich Masters i zapraszamy na drugą część jutro w Cuprum Arenie.
W drugim biegu popełniłem mały błąd właśnie w końcówce i minimalnie przegrałem, ale łączna suma czasu właśnie zdecydowała o pierwszym miejscu.
Start zawodów planujemy na godzinę czternastą.
No bardzo się cieszę, bo są to bodajże czwarty start tutaj na Kielichu i czwarty start wygrany, więc <laughs> jestem bardzo szczęśliwy.